Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Psim Tropem i w tym odcinku pokażę Wam, jak zrobić kalendarz adwentowy dla psa. Wiem, że jest dopiero połowa listopada, natomiast wolałam nagrać ten film wcześniej, aby każdy zdążył zakupić wszystkie potrzebne materiały i zdążył jeszcze do pierwszego grudnia ten kalendarz przygotować. I jest to kalendarz dla psa mojego pomysłu, natomiast możecie zrobić również taki sam kalendarz dla kota lub dla siebie, więc zapraszam do oglądania. Do przygotowania kalendarza będziemy potrzebować bombonierkę. Oprócz tego będziemy potrzebować jakiś papier prezentowy. Fajnie jak ma kolory świąteczne, natomiast każdy jest w porządku, ewentualnie może to być jakiś zwykły papier bądź bibuła. I będziemy potrzebować oczywiście psie przysmaki, które włożymy do środka. Ja akurat włożę takie małe przysmaczki z firmy Macet. Ważne jest to, żeby nie były to duże przysmaki, ponieważ jak wiadomo do kalendarza się nie zmieszczą. Przydadzą się również takie rzeczy, które można znaleźć w każdym domu, jak nożyczki, ołówek i linijka. Opcjonalnie można przygotować sobie jakieś materiały, którymi będziemy ten kalendarz ozdabiać. Potrzebny będzie również jakiś kawałek tektury albo kartonu. Naszym pierwszym krokiem jest otworzenie bombonierki. Teraz musimy pozbyć się tego całego wkładu z czekoladkami. Pamiętajcie przy tym, że czekoladki należy traktować z szacunkiem. Zostawiamy sobie tylko te dwie części. I teraz mamy czas, żeby rozplanować okienka. Jeżeli planujemy, żeby miały równy kształt, to musimy ustalić, ile ich zmieści się w tą stronę, ile w tą stronę. Jeżeli zaś każdy planujemy zrobić innego kształtu, musimy również je wszystkie rozrysować. Po długich i wyczerpujących obliczeniach w końcu udało mi się podzielić cały spód bombonierki na dwadzieścia cztery kwadraciki. I jak widzicie, te kwadraciki na okienka są naprawdę spore, dlatego jeżeli chcecie zrobić kalendarz adwentowy dla bliskich bądź dla przyjaciela, na spokojnie możecie zrobić go właśnie w bombonierce. Musicie po prostu wybrać większą, bo w niej spokojnie w tych okienkach zmieszczą się nie tylko jakieś słodkości, ale także jakieś małe upominki, jak na przykład jakieś kolczyki. Teraz naszym zadaniem będzie stworzenie ścianek do tych okienek, które zrobimy z pomocą tektury.
I również trzeba wszystko wymierzyć, wyciąć i przykleić. I po licznych zmaganiach i wielkim bałaganie wycięłam cztery paski, które będą ściankami tymi dłuższymi. Będę je przyklejać i dopiero oczywiście teraz przypomniało mi się, że nie powiedziałam o kleju, gdy mówiłam o materiałach potrzebnych do zrobienia kalendarza. A więc klej też się przyda. Najlepiej, żeby był to jakiś mocny klej. Ja użyję Budaprem, Budapremu i będę przyklejać te dłuższe boki. Teraz musimy jeszcze wyciąć i nakleić te wszystkie króciutkie kawałeczki na pozostałe ścianki. Ścianki pozostawiamy do wyschnięcia. I ścianki bardzo ładnie już wyschły. Na razie nie wyglądają jakoś bardzo estetycznie, ale za chwilę to się zmieni, kiedy ozdobimy wnętrza okienek. Ja wyłożę je, ja wyłożę je w środku serwetkami świątecznymi. I każde okienko wypełniłam już czerwoną serwetką, tak żeby zakryć te wszystkie niedoskonałości i dodać trochę świątecznych barw. I teraz do środka okienek powrzucam te przysmaki. Myślę, że do jednego okienka wrzucę dwa lub trzy, ponieważ są one malutkie, a okienka dość duże. I wszystkie okienka są już uzupełnione. Teraz należy jeszcze raz dokładnie zmierzyć wszystkie wymiary okienek, ponieważ po zakryciu i zaklejeniu nie będziemy mieli już do nich wglądu, a będzie trzeba jeszcze wyciąć okienka do otwierania. Jest też to również ostatni moment na to, żeby dokonać jeszcze ostatnich ozdobień. Całość przykrywamy. Następnie na bombonierkę naklejamy papier prezentowy. Musimy go bardzo porządnie nakleić, ponieważ później będziemy wycinać okienka i może on się nam rozchodzić z bombonierką.
Kalendarz jest już zapakowany i teraz możemy tylko wyciąć okienka. Przy wycinaniu należy pamiętać, żeby jeden bok zostawić nienacięty, dwa wyciąć i jeden tylko delikatnie naciąć, żeby okienko otworzyło się pod wpływem delikatnej siły. Kalendarz jest już prawie gotowy, zostało nam tylko wydrukować i nakleić numerki. Numerki można znaleźć w internecie, tam jest ich naprawdę duży wybór i każdy znajdzie coś dla siebie. Gdy już wydrukujecie sobie numerki, wystarczy je przykleić na kalendarz. Możecie je ułożyć w jakiejś kolejności, ale ja osobiście wolę, jak są one jakoś losowo ponaklejane, bo wtedy jest radość z ich szukania. I tak się prezentuje gotowy kalendarz. Jestem pewna, że Wam wyjdzie ładniej, ale myślę, że i tak nie jest taki zły. Jest kolorowy, jest świąteczny, a co najważniejsze, jest zrobiony własnoręcznie. Dlatego również Was zapraszam, żebyście spróbowali może samemu zrobić taki kalendarz dla swojego zwierzaka, może i dla rodziny. Jeżeli zrobicie, możecie dać znać w komentarzu. A teraz pokażę Wam, jak się otwiera okienko. Wiem, że przed pierwszym grudnia nie powinnam tego okienka otwierać, natomiast bardzo chcę pokazać, jak to wygląda od środka. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli tak, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Za wszystkie niedociągnięcia przepraszam. Na kanale będą się już pojawiać filmy ze świątecznym klimatem, dlatego serdecznie zapraszam i ja się już z Wami żegnam.